Cześć! Witam Was na moim 12. odcinku. Dzisiaj opowiem Wam o hodowli modliszek w domu. Modliszki można trzymać w różnych rzeczach. Ja tą trzymam w takim pudełku. Ale mniejsze można trzymać w takim pudełku. Można go kupić w aptece, bo jest to pojemnik na mocz. Ta modliszka nazywa się Hierodula membranacea. Modliszki przechodzą kilka wylinek. Samica przechodzi 8, a samiec 6. Ale ta liczba wylinek zależy od rodzaju modliszki. Moja modliszka miała już dwie wylinki. To są akurat wylinki moich innych modliszek. A tak wyglądały wylinki tamtej modliszek. Modliszki możemy trzymać w różnych temperaturach. Niektóre są dla początkujących i nie wymagają zbyt dużej opieki. Ja akurat swoją modliszkę trzymam w temperaturze pokojowej, czyli około 22 stopni. Powinny też mieć wilgotność około 80 stopni. Procent wilgotności. I trzeba im właśnie spryskiwać ścianki. A więc spryskujemy. A ten papier, który tutaj widzicie, są na nim takie czarne kropeczki. To są tej modliszki odchody. A modliszki możemy trzymać na takim papierze lub na torfie. Wszystko po prostu zależy od Was, jak chcecie. Ja akurat tą trzymam na papierze. Muszą mieć też wentylację u góry i na dole, ponieważ taka jest dla nich najlepiej. Ale rozmnażać jest je trudno i to bardzo trudno, ponieważ samica może zjeść samca, odgryzie mu głowę. Gdy modliszka jest jeszcze mała, to dajemy jej muszki owocówki, a gdy podrośnie, możemy jej dawać mączniki, świerszcze lub karaczany. Modliszki nie mogą jeść za dużo chityny, a bardzo dużo chityny jest właśnie w mącznikach. Także nie zaleca się często podawać mączniki modliszkom. Najlepiej ją jest karmić, kiedy jej odwłok jest już chudy. A jak widzicie, to ta modliszka nie jest aż taka strasznie gruba. Także właśnie teraz ją nakarmimy.
Mącznik trochę poleciał, także spróbuję jej dać jeszcze raz. O, poluje. Widzicie? Teraz go będzie jadła. Ich płeć możemy rozpoznać po segmentach na odwłoku. Samica ma 6, a samiec ma 8. A to jest właśnie samica. Samice oprócz tego nie potrafią latać, gdy są dorosłe, bo skrzydełka im odrastają dopiero, gdy ma końcową wylinkę na imago. Samice też nie potrafią skakać, a samce bardzo mocno skakają i też przy tym latają. A teraz patrzcie, jak je. Jest bardzo pięknie ubarwiona. Tutaj ma zielony kolor, a odwłok ma jeszcze bardziej zielony. A na nogach ma takie małe wypustki brązowe. Modliszki mają 3 pary odnóży. To są odnóża kroczne, a to odnóża chwytne. Tymi chwyta ofiarę i trzyma przy jedzeniu. Jest kilka rodzajów modliszek polecanych dla początkujących. Ta akurat jest dla początkujących. Hierodula membranacea. Tak to wygląda z bliska. Z głowy jej wyrastają takie czułka. Na odnóżach chwytnych ma takie kolce. Modliszki to bardzo fajne zwierzęta. Dziękuję za oglądanie tego filmika i zapraszam na kolejne.